W dzisiejszym odcinku.
Już niedługo muszę wykonać pewne zadanie.
Jakie zadanie?
Ja jestem Batmanem. Poważnie.
<laughs>
Poważnie. Wracajmy do domu.
Ben, jedziemy teraz na szpital. Zawozimy chłopaków. Chłopakom zostaje udzielona pomoc. Jedziemy na dół. Mam kurwa jakieś problemy z sędzią. I wtedy porozmawiamy o tym, co się wydarzyło.
A wczoraj miałem taki sen, że mam nad wodą dom. Bardzo winny, no. Słuchaj, ale...
Widzę, że humorek ci dopisuje. Czemu wpadłeś? Kurwa, na genialny pomysł, żeby w górze wpierdolić się na dźwig, Ben.
Bo było klimatycznie. Myślałem, że sobie posłucham Lil Peepa, porobię sobie parę fotek.
Ben, to jest kurwa niebezpieczne. Wysokość, ale jakby cię pierdolnął piorun.
Nie wiem, czy wiesz, ale niegdyś mówili na mnie Zeus.
W kurwie.
Nikt tak kurwa nie walił prądem jak ja. Znaczy bardziej prądem.
A, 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 a.
Walnę to ja ci kurwa zaraz na potylicę, jak będziesz pierdolił głupot, Ben.
E, e, je, jeszcze ja jestem w aucie.
Ciebie to jebać.
Już.
<laughs>
Ty bo, bo, właśnie taki jesteś, Ben.
Siema.
Siema.
Ty. Ty taki wygadany, wyluzowany tej.
Co?
A ty nie jesteś przypadkiem taki wyluzowany?
Coś. No, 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 no co trzeba?
Uratować życie ludzkie, proszę pana.
O, o, szybko pójdzie.
Ben, pięćset dolarów masz?
Tak.
Idź do Leili i ruchaj ją w kiblu.
Dzięki, oddam jak wstanę.
No?
Ktoś do mnie dzwonił.
O, kłaniam się, panie Black, tu Saigon z tej strony. Proszę pana, pan nie skacze z tego, z dźwigu, bo ja poznałem pana córkę i bardzo mi się podoba i chciałbym, żeby pan kiedyś mi błogosławieństwo dał, proszę pana.
Moją córkę, tak?
To Anię, no.
A wiesz, ile moja skurwysynu córka ma lat? A? Wiesz ile? Wiesz ile kurwa ona ma lat? Skurwysynu jebany!
Wystarczają, wystarczająco, proszę na mnie nie krzyczeć.
Gdzie kurwa jesteś? Gdzie kurwa jesteś? Gdzie kurwa jesteś?
Ja nie...
Ci kurwa jaja odgryzę ci kurwa!
Nie, proszę pana, dobrze. Do widzenia. Nie, nie, proszę pana.
Za to kurwa będzie moją córkę.
Do widzenia.
A, Ania.
Słucham, proszę pana.
A, chodzi o Anię.
Nie drzyj się, bo cię wszyscy słyszą.
Ania, Ania.
A, Ania, a, Tania. A to Ania, okej, dobra, dobra.
<laughs>
Myślałem, że chodzi o Zosię.
No.
<laughs> Nie, to tak, Ania tak, tak, to się super, super, super.
Nikt mnie, żadna, żadna młodsza mnie nie interesuje, proszę pana, przysięgam.
Jasne, jest, jasne, Ania to akurat do ruchania. Więc y, powiedz mi, y, gdzie, gdzie jesteście?
Dobra, jedziemy na dojście.
No, obecnie jej nie ma, bo dzisiaj ją na randkę, proszę pana, zaprosiłem i mówiła, że pan jest jej tatą i dlatego chciałem się skontaktować, jak przyszła.
Oj, nie przyszła.
Tylko teraz poje, ten, pojechała chyba dyliżansem gdzieś tam teraz.
Dyliżansem.
Tak, za, zabrał kowboj ją jakiś zabrał, ale jutro będzie. Jutro będzie.
To mój, mój, musisz, musisz się nią nacieszyć.
I no, Na razie to mam zamiar dobrze ją traktować, proszę pana, obiecuję. Mama mnie dobrze wychowała, krzywdy jej nigdy nie zrobię, proszę pana. Ale ja też chcę mieć pańskie błogosławieństwo, bo nie chcę mieć z panem na pieńku, bo ja wiem, że pan jest gangsterem, proszę pana, i ja nie chcę ten, wylądować w jeziorze.
Doj.
Spokojnie, spokojnie, masz moje błogosławieństwo.
Może puścimy jakąś nutkę.
E, o, dziękuję panu bardzo.
Masz moje błogosławieństwo. Ale masz też tydzień.
Dziękuję bardzo, proszę pana. Na co tydzień?
Jeżeli chcesz ruchać moją córkę, musisz płacić.
No, a ile?
To zależy, z jakich usług będziesz korzystał.
Ale jak to ona jest prostytutką?
Nie, ale jest moją córką, tak?
Oje, do, e, dobrze, to może z nią przedyskutuję najpierw, z czego będę korzystał i dopiero panu powiem i cennik pan mi poda, dobrze,
Jebany opodatkową córkę.
Słusznie, trzeba wszędzie
proszę pana?
Jasne,
szukać pieniędzy.
Dobra, poczekajcie tu na mnie.
jasne.
Dobra, dziękuję, dziękuję przyszły tato, do usłyszenia, cześć.
Do widzenia.
Ej, Nikolas, ale szczerze, jesteś jej kuzynem?
Co? No.
Chodź, idziemy jej zrobić przypał.
Okej.
Słychać fale.
Siemano, kurwa!
Witam cię, Leila.
Ben, daj mi chwilę, kurwa, mam sprawę do załatwienia, proszę cię.
No jak to możemy przejść na górę i porozmawiać.
Poczekajcie na mnie w aucie, ja zaraz przyjdę. Jasne, zaraz przyjdę, Ben, poczekajcie.
Zapraszam.
W aucie. A dlaczego nie tutaj, kurwa, tutaj w korytarzu, co?
Kurwa.
A może kurwa poczekamy pod samymi drzwiami, a później włamiemy się do środka. A, a.
Ona mnie zdradza, chłopaki, ona mnie zdradza na bank.
No co ty, Ben?
Myślisz, że z nim?
Na sto procent, kurwa, widziałeś, jak się na niego patrzy? Jebany skurwysyn.
Myślisz, że teraz idzie mu obciągnąć?
Nie wiem, ale...
Przecież z tego co wiem, to za nią kurwa jeździ, gada z nią w jakichś pierdołach i on ma go dosyć.
Chodźcie, posłuchamy tę rozmowę. I słyszycie to samo, co ja?
Ta.
Słyszę jakiś, słyszę jakiś chlupanie.
Helikopter, helikopter.
A nas <laughs> będą widzieć. Nie, on tu idzie.
Słyszysz coś?
Takie jakby takie... To?
Niemożliwe! Cii, zamknij.
Słyszałeś?
Słyszysz? Jakieś kropelki lecą. Nie, to deszcz pada. O.
Ben to też z dachu leci, z rynny.
Tak. Chodźcie może z drugiej strony.
<laughs> Dzięki za dwadzieścia złotych. Ze mną za darmo.
Specjalnie podbiegł i zamknął drzwi.
Słyszysz coś, Ben?
Nie wiem, dlaczego się przytulali przed chwilą.
Nie, nie słyszę. Policja! Nie.
Kurwa, Ben, schowaj klamkę!
Co? Policja jechała.
Schowaj, ale jesteśmy na dole.
A bo to jest mój odruch. Dobra, chodźcie, idziemy stąd.
Widzisz? Widzisz, jak on się na nią patrzy?
Widzę, kurwa, jebany skurwysyn. Zobacz, zobacz.
Panie, i tak dostanie, dostanie zawału po trzydziestce.
Ja wiem.
Zobacz, kurwa, na jego brzuch. Jeszcze długo nie będziesz miał czekać. Pa, tablecie pewnie oglądają, ogląda wspólne pornosy, jakie nagrali.
Na pewno nie.
Myślisz?
Sam nie wiem. A ty myślisz, że tak jest?
Mm, nie wiem, ja bym się wszystkiego spodziewał. Myślisz, ja, jak niby Leila zdobyła te wszystkie stanowiska, które ma?
Zamknij się, naprawdę na pewno tak nie było. Zamknij się.
Dobra, dobra, ja, ja, ja nic nie mówię już, Ben, już nic nie mówię.
Nie, bo kurwa, gadasz źle o Leili. Zaraz ci przyfasolę, rozumiesz? Chodźmy stąd, nie chcę na to patrzeć.
Kurwa, nic nie słyszę na to.
Chuj, chodźcie.
Jebany.
Trzeba Leili zrobić test wierności.
Jezu, co ty pierdolisz?
Nie wiem.
Halo?
Namawiałeś mnie do śmierci, żebym skoczył. Myślałem, że po, po, po tym wszystkim, co nas łączy, nie będziesz...
Daj mi spokój, daj mi spokój, właśnie mi się życie całe wali, a ty mi coś pierdolisz.
Jak się życie całe wali?
Nieważne.
Możesz jakoś pomóc? Tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam pytanie, żeby czy ma pan dla mnie jakieś nowe zlecenie jakiejś kobiety?
Będę się z tobą kontaktował, Malcze.
Cały czas kurwa coś patrzeć.
Dobrze, dziękuję.
Oho.
Co tam puszczasz?
Uwaga! Utwór jest zbyt mocny. Słuchasz na własną odpowiedzialność. Yeah! Moja kobieta wyszła za mąż! Dlaczego mi to zrobiła? Teraz mnie boli to, boli to bardzo. Boli bardziej niż ksywa Benwika. Boli, gdy widzę, jak mu połyka, a mi stoi cyka. Ona liże mu torbę! Ja na to patrzę, jestem kukoldem. W głębi oczu mam obłęd, jestem kukoldem.
Dawaj.
Ej, właśnie miałem taką teorię. Co jeżeli Leila tak naprawdę przez cały czas chciała zrobić z ciebie kukolda? Rozkochała się w tobie, a później przyjechał jej mąż. <laughs>
Ja się kurwa.
Halo.
Słuchaj, e, wiem, że możesz mnie uważać za gościa, który nie jest zbyt poważny, ale e, myślę, że na pewno jeżeli coś się stało, bo zgaduję, że coś się stało rodzinnego, może nie chciałabyś e, pójść ze mną na spotkanie?
Moje miejsce jest teraz w innym miejscu, w innym budynku i przy innej osobie.
Zmarł ci ktoś, tak?
Nie.
Co się stało?
Proszę cię, daj mi spokój.
Wujek się dotykał, tak? Chodzi.
Nie.
Dowiedziałaś się o tym. O.
<laughs> Kurwa.
Czemu ona z nim tak długo gada?
Randkują najpewniej. To jest jej mąż.
Jebać kurwę to!
Jak on się nazywa? Zadzwonię do niego.
A nie! O! O! Nic mi nie jest!
Żyje?
Ta, ta, jest okej.
Czekajcie.
Oglądamy tego.
Dobra, wszystko mamy.
Nie, to bardziej, tak, wiesz, przez, przez...
Śmiej.
A ile pan ma lat?
O, siedemdziesiąt dziewięć już.
Żeby pan umarł.
E, co pan robi?
Ben.
Ile ma pan lat?
siedemdziesiąt dziewięć, czterdziesty piąty rocznik.
Dobra, już mu nie staje. To luźno. E, to nic osobistego, proszę pana, po prostu mieliśmy pewne założenia.
E. Jak coś, to zapraszam na makowca, każdym smakuje.
O!
Ta?
Tak, wszystko.
Od dawna cię interesują młode
Dzięki, do widzenia, Tadeusz.
Do widzenia.
kobiety?
Słucham?
Zboczeńcu!
Czy od dawna cię interesują młode kobiety? Co?
Zboczeńcu.
Ale bez tak, proszę.
Pa, Tadeusz! Kurwa.
Cześć, cześć.
Mam na ciebie kurwa oko, mam na ciebie kurwa oko, rozumiem?
Ben.
Tak, ja już idziemy.
Ben.
Ty też uważaj, uważaj.
Wybacz. Ben, wyjdź stąd, bo będę kurwa zmuszona do przemocy. Wyjdź.
Co on kurwa powiedział?
Wychodzimy, Ben!
Aaaa!
Nie daj się, Ben. Ja bym, ja bym sobie nie dał w kaszę dmuchać.
Ale ja ty jesteś coraz bardziej stanowcza.
Ben, przypierdolić do sędzi, nie możesz raz być spokojny, kwa.
Ale on cię... O, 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 o,
Co, co mi, no co mi, no co mi zrobił? Co? Co? Co?
podrywał się, podrywał się, widziałem to przecież.
Ty jesteś pojebany? On jest kurwa starszy od mojego dziadka, Ben.
Widziałem, jak dosypywał sobie tabletki na Viagrę do kawy.
Nie miał kawy.
Pierdolę.
O chuj ci zapierdala tym Benem, co? Co znowu jest nie tak?
Nic, wszystko jest okej. Przecież wszystko jest okej. Wszystko jest okej.
A wszystko jest okej?
Wszystko jest okej.
To teraz, to teraz zapraszam cię na porozmawiaj.
Porozmawiamy, porozmawiamy na kancelarii.
Przejebane będę.
Tam, gdzie są wszyscy? Ja potrzebuję porozmawiać z tobą. A, nie, czekaj, może Suzy tam jest, co?
Nie, co ty gadasz w ogóle? Wsiadaj do auta, to możemy pojechać gdzie indziej.
A masz klucze?
A.
Yy, te.
Coś, coś, zmienić mu, mu muzykę?
Czekajcie, idę opierdolić Ad Adriannę Nelson na...
<clears throat>
Przepraszam.
Idę opierdolić Adri Adriannę Nelson pieniądze.
Leila, tutaj w prawo? To ja mogę zmienić muzykę. To, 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 przecież to słychać, że to nie ja śpiewam.
Ale witam serdecznie, ja niedawno widziałem panie, pana to, Tomiego Nelsona, tak?
<laughs>
A za to są jakieś nagrody?
Kur...
Kurwa, Ben.
No daj mi. Ale ja chcę ci pomóc.
Ja rozumiem, ale nie mamy zbyt wiele czasu.
Jak to?
Już niedługo muszę wykonać pewne zadanie.
Jakie zadanie?
Będzie ono ciężkie, baby. Można powiedzieć, że mogę nie przeżyć. Ale przecież taka, taki jest urok mojej pracy.
Ben. Co to za zadanie?
Będę musiał pokonać pewnego faceta.
Jasiek, daję ci trzy sekundy na cofnięcie się w tył. Jasiek, proszę. Jasiek, kurwa, to jest poważna gadka. Jakiego faceta? Czy chodzi o Lexusa, Ben?
Nie, nie. Chodzi o...
O kogo?
Jeżeli mam być z tobą szczery, chodzi o takiego pogersa.
Co z nim?
Będę musiał go porwać, a to nie jest byle łapanki pierwszy chłop.
Dlaczego? Kim on jest?
To jest taki, powiedzmy, że gość, który podoba się gościowi, który dużo za niego płaci. E, tak, znaczy będę musiał, no. Spokojnie, nie będzie z tego problemów.
Zajął cię o podpalenie restauracji. Podejrzewam, że zresztą słusznie, ale oczywiście tego nie powiem. I co to za muzyka?
Sorry, już zmieniam. E, tak, posądzają.
Możesz znowu mieć poszukiwania. Zrobiłeś to?
Zrobiłem to.
Albo inaczej, kto cię widział?
W sumie to ten dojowiec, z którym gadałaś.
Siema, Anglik.
On widział cię tylko na tym, jak demolowałeś restaurację, nie widział samego momentu podpalenia. Ktoś widział moment podpalenia.
Nie, wydaje mi się, że nie.
Dobrze, będę twoim alibi.
Że w, te zandraki moje, te zandraki moje z playlisty do R P są zajebiste, musicie przyznać.
W razie czego, z racji tego, że są świadkowie, powiesz, że tak, oczywiście zdemolowałeś restaurację, ale jej nie podpaliłeś. Bo zaraz po tym, jak porozpierdalałeś tam parę rzeczy, poszedłeś spotkać się ze mną.
Dobrze.
Przepraszam cię, bo mam telefon. Sekund. Tak, słucham. Za sekundę podjadę, no.
O, proszę.
Okej, okej, dobra.
Proszę.
Słuchaj, muszę jechać zaraz na komendę, ale najpierw czego powiedz, że byłeś ze mną, ja to potwierdzę. O której godzinie to było? I której dzień?
Nie wiem.
Ben, to przypomnij sobie, to nie są kurwa żarty.
Nie pamiętam.
Tle.
To jest ważne. Nasza wersja musi być taka sama. Inaczej będzie z tego chuj. Ty powiesz środę, ja powiem czwartek i pis...
Słuchaj, nic mi nie zrobią. Nie ma na to żadnych dowodów, że...
Ben, kurwa!
Nie ma na to żadnych dowodów.
Ty już tyle razy byłeś skazany. Pisikela tylko czeka na to, żeby znaleźć na ciebie rzeczy i cię odpierdolić, rozumiesz to? Czy ty naprawdę chcesz, kurwa, żebym widziała, jak siedzisz na pierdolonym krześle?
Ale nic nie zrobią. Rozumiesz? Nic nie zrobią. Nie są w stanie.
Kurwa, Ben nie jeden tak mówi. Fox pewnie też tak uważał. I co, kurwa, jak skończy?
<laughs> Jaka muzyka.
Ben, do chuja, zrozum to w końcu, że nie chcę cię stracić.
Dobrze.
Nie wpierdalaj się w gówno.
Tak się składa, że mam coś dla Pisikeli bardziej pożytecznego niż podpalenie jakiejś przypadkowej restauracji. Restauracje ciągle płoną.
To znaczy...
Poza tym podłogi były drewniane. Prędzej czy później i tak by się to zapaliło.
I to jest zdanie, którego nigdy w życiu nie będziesz wypowiadał w obecności żadnego funkcjonariusza, okej? Zapamiętaj to.
Dlaczego?
Bo kurwa, <laughs> to brzmi jak przyznanie się do winy, Ben.
Dobrze. Słuchaj mnie, Leila.
Słucham cię.
Ja, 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 ja nie powiedziałem ci czegoś.
Czego?
Bo, bo ty rzeczywiście dużo o mnie nie wiesz.
Się domyślam.
Ja, ja,
Słucham cię.
ja,
Ben, zaciąłeś się?
ja jestem Batmanem. Poważnie.
<laughs>
Poważnie. Jestem Batmanem.
Dobrze, Ben, w porządku.
Wiem, że może to być dla ciebie dziwne. I wiem, że teraz może się wszystko zmienić. Ale, ale musiałem. Musiałem tobie się przyznać. Gdybyś o tym nie wiedziała, mogłoby być ciężko. Mogłabyś pomyśleć, że za ten czas, kiedy ratuję miasto, spotykam się z Lucy Rivers. A nie chcę, żebyś tak myślała. Chyba rozumiesz.
To jest zdanie, którego nie powinieneś wypowiadać, ale okej.
Niedługo zajdzie słońce. Wypatruj znaki na niebie. Bo już niedługo muszę wracać do pracy.
Ben, ja chcę tylko, żebyś... Chcę tylko, żebyś mi obiecał, że będziesz na siebie uważał.
Będę uważał na siebie, Leila. Będę uważał. Leila! Mówiłem ci już, że... Bardzo. Ale to bardzo... Mi na tobie zależy. A.
Wiem, Ben, dlatego uważaj na siebie.
Dobrze. A teraz... Muszę wracać. Na razie!
Dobrze.
Pojechali, pojechali beze mnie. Dobra. I zajebali mi boomboxa. Zapierdolili mi boomboxa.
Ej, głupie, głupie pytanie, ale możecie w sumie po mnie wrócić?
Słucham.
Nie mam auta.
<laughs> A gdzie twój Batmobil, Ben?
Ta, y, parę kilometrów dalej i jakbyście mogli, wie, wrócić po mnie, nie?
Jestem na molo.
Dobrze, Ben, dobrze. Ale wyjście było pięknie dramatyczne, jestem fanką.
Dziękuję.
Chłopaki zaraz przyjadą, buziaczki.
Na, na razie. <laughs> Właściwie bekę dźwig R P. Kurwa! Kurwa, macie rację! Macie rację! Macie rację! Ma ze mnie bekę! Ma ze mnie bekę! Dobra, a teraz potrzebny mi prokurator generalny. Mm, Matthew Flash, sędzia, prokurator Michael White.
Tak, słucham?
Dzień dobry, czy można połączyć mnie z panem e, prokuratorem generalnym, panem, e, jak on miał?
Floyd Griffin.
Floyd Griffin, tak, w rzeczy samej. Czy będzie on?
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Był do południa na departamencie, a czy będzie wieczorem, to nie wiem.
Można powiedzieć, że mam ciekawe informacje na temat grupy przestępczej.
Mhm. No nie, chciałby się pan podzielić z kimś innym, czy tylko z prokuratorem generalnym?
Wiem, co robią. Z kimś, kto jest w stanie, powiedzmy, dogadać się odnośnie wyczyszczenia mojej kartoteki.
No i to obawiam się, że faktycznie z generalnym musiałby pan rozmawiać.
W takim razie, jeżeli miałby pan do niego kontakt, albo jeżeli pan by osobiście do niego zadzwonił i powiedział, że chce się z nim skontaktować Ben Black.
A, będzie miał numer do pana?
Raczej tak.
To nie ma, nie? Dobra, przekażę Floydowi.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Ech. Halo?
Gdzie jesteś, Leszczu?
Wjazd do mola.
Halo?
Cześć, Sofii.
Cześć Ben, co tam?
A może dzisiaj byś zechciała wysłuchać informacji?
Mm, jak najbardziej, dobra, już ci, już spróbuję ci ogarnąć yy, z tytułu osobę, dobra?
Załatw mi prokuratora. Au!
Kurwa, ty jesteś pojebany.
Przepraszam, Ben!
No i co zrobiłeś, kurwa?
Ben, przepraszam, nie widziałem cię.
Ja pierdolę.
Przepraszam, Ben. Wszystko w porządku?
Jak ty, ty jesteś niepełnosprawny, przysięgam.
Tak, wszystko w porządku.
Na, na, na pewno?
Na pewno. Wieź mnie na pierdolony szpital.
Nie denerwuj się.
Ach, kurwa.
Teraz, Ben, mamy do pogadania. To był nasz plan. Najpierw cię...
Słuchaj, słuchaj, nie jesteś w stanie mi nic zrobić. Spierdalaj.
A, jesteś tego pewien?
A, właśnie zobaczyłem, jak zabijasz człowieka, nic mi nie zrobisz.
Mogę zabić ci ciebie, jeżeli będzie potrzeba.
A właśnie, zajebaliście mój głośnik.
Ta, ja go mam, wziąłem. Ale tu teraz jest inna sprawa. Kurwa, coś jebło.
No, coś wyjebało.
Wiesz, Ben, że ktoś zaoferował za twoją nagrodę, twoją głowę dużą nagrodę?
Hej, a ile?
Wiesz, Ben? dwanaście i pół dolara.
I ty przejąłeś to zlecenie.
Tak.
To by kurwa wiele wyjaśniało.
Ty byś tego nie zrobił na moim miejscu?
Nie no, zrobiłbym na dwanaście i pół dolara, to zawsze dwanaście i pół dolara na plusie, nie?
Żartuję, w chuja cię robię, na ciebie bym się nie wyjebał.
Jasne, dzięki. Ja na ciebie akurat tak.
No właśnie wiem. Suwaj się, Rudy.
Chyba go wkurwiłeś.
Tak, to w takim kurwa bądź razie nie idziemy na szpital.
Tak, chyba tak. Chyba Rudego wkurwiłeś, nie mnie.
Ale o co chodzi?
Co się kurwa, Rudy, patrzysz?
Nie wiem, myślę, że ktoś mnie wołał.
Dobra, wej, weź mnie, weź mnie na
No tam, tam cię kurwa,
Idź z nim, ty kurwa,
szpital, weź mnie na
tam cię
do ty...
szpital.
kurwa, na komendzie cię wołali.
Weź mnie na szpital!
Przestań pierdolić, idź z nim!
Nie krzycz, proszę.
Ona liże mu torbę, tak.
Masz pieniądze? Na pewno nie masz.
No weź, kurwo jebana, co to odpierdalasz?
Ma, no masz pieniądze?
O, to co?
Tak.
To się pytam.
Ty, ja, ja pierdolę, odpowiedziałem ci, że tak.
Też kurwa użyję.
Ja nie usłyszałem, sorry.
O, ja słyszę Sofii? Sofii.
Na czole.
Cześć.
No w sumie co? Siema.
Słuchasz Lil Peepa? Ale ty jesteś kurwa gotem? A jesteś gotem, romantic gotem, kurwa, czy takim zwykłym gotem?
Jestem meksykańskim.
A?
No, każdym jestem.
A ty to udawałaś się tam, kurwa, ta, tam gdzie Popek, kurwa, czy?
No, normalnie tam, tam gdzie on, dokładnie.
Czyli w Albanii.
Ty pan nawet, kurwa, skaryfikację ma na tym, kurwa, ty.
Jebana gotka.
Ty Popek.
Ale kurwa, gotów nie chodzą w obcisłych dżinsach, coś to jest kurwa nie tak.
Lubisz się ciąć?
No, codziennie.
Wow, nieźle.
Coś sobie koszulę?
A jakbyście mogli tutaj nie blokować przejścia, jak wszyscy do lobby pogadać.
A mógłbyś stąd wypierdalać?
To jesteś w szpitalu, całym będziemy
Nie no, pójdziemy, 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 chodźcie,
Chuj mnie to.
Tak, tak, chodźcie tu.
nie, nie, bez problemu, bez problemu, nie ma co.
Ej, to twój chłopak? Gotka.
Nie.
Nie, my pracujemy razem.
Tak? A gdzie pracujecie?
A gdzie?
A w restauracji na plaży.
Halo?
Tak, w restauracji na plaży?
Halo. Ogólnie yy, przejmie cię
Znacie Suzy Rivers?
No szefowa nasza.
osoba, która będzie mogła ci założyć tą opaskę.
Co, chujowa pewnie jest, co nie?
Ja nie wiem, ja się nie
Nie, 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 nie.
I możesz się powoli,
Przejmie, przejmie mnie osoba, która wyczyści mi kurwa jebaną kartotekę.
jak najbardziej. I ona się zajmie wezwaniem już wtedy prokuratora, który będzie ci mógł czyścić kartotekę, okej?
Ja na przykład jej w kurwę nie lubię, no. Jak dla mnie szczerze powinno wypierdalać z tego.
I możesz powoli, poczekaj,
Chuja tam robi, kurwa, chuj wie.
Gadałam, gadałam trzy minuty i nie wiem.
możesz y, powoli kierować się na komendę, aczkolwiek y, powoli, bo jeszcze ta osoba musi skończyć y, no, poprzednią sprawę, dobra?
Już mam takie bruneta.
Dobra, któ- która komenda?
No właśnie mnie też tam wkurwia,
I tak, i tak
Stanowczo
kurwa.
Rockford.
strasznie, tak strasznie z góry, takie.
Ale to jeszcze, jeszcze daj chwilę, dobra?
No ona zawsze, ona, ona właśnie się unosi, kurwa, ciągle.
Daj parę. Y...
Jasne.
Dobra.
Halo?
No, no zobaczymy, znaczy ja nie chcę oceniać,
Hej.
Sophie?
nie, bo ja jej nie znam.
No.
Zaraz przyje...
Słucham, Ben.
Ja cię lubię. Jesteś w porządku.
Okej. Super, dzięki.
Będziemy razem?
On nie jest sam,
Trzymaj się. <coughs> Nie ma takiej opcji.
Dlaczego?
Wiesz co, y, jakby to ująć,
Zrozumiesz, że trzeba mieć książeczkę sanepidowską?
To jest kurwa, bo
nie jesteś w moim typie.
A już, a już, kto jest w twoim typie?
Jebano.
Cześć.
To jest ściśle tajne przez poufne.
Ej, rozumiesz, że trzeba mieć jakąś książeczkę sanepidowską teraz?
A ty jesteś skuta dzisiaj?
<coughs> Nie jestem skuta, ale jestem chora.
Restauracji książeczkę sanepidowską.
Skuta jest jak chuj.
Tak, bo jak nie macie książeczki sanepidowskiej, to was nie przyjmą na
Nie.
No dobra, na razie.
teleturniej tej siatkówki.
No, trzymaj się, pa.
Co?
Co kurwa?
No.
Co ty ćpałeś?
No serio mówię, no jak się nie ma książeczki sanepidowskiej, to...
A ja to nie ty, to nie ty chciałeś skakać z dźwigu?
Nie, to cuksu.
Nie, to ja.
To może Ben jednak.
No o tobie mówię, o tobie mówię.
Ha. No nie, ja tylko Lil Peepa słuchałem, kurwa, na dźwigu.
I czemu nie skoczyłeś? Aha, dobra, kumam, no.
Ty, słuchaj mnie, Malejka.
Zajebisty wajbik musiał być, jeszcze w
Yy...
Ej, Gotka, a...
tą pogodę, co była.
Gotka, yy...
Pociąga, pociąga cię trochę ten gość z koszuli?
Ej.
mam coś dla ciebie, proszę.
Tylko że ja mam męża, wiesz.
Tak?
Daj co jej, Ben.
No.
A ja narzeczoną.
O!
Daj jej to, Ben. Ona wtedy cię pokocha.
Aha.
Słuchaj, Gotka, mąż nie ściana można przestawić.
Ale róża fajna.
Weźmiesz tą różę, kurwo?
Aha.
Znaczy, kurwa, nie powiedziałem to, powiedziałem.
Ale kolego, nie wyzywaj.
Nie, przepraszam. Kurwa, nie chciałem, nie, ale serio, nie, nie chciałem to powiedzieć. Kurwa, przepraszam, przepraszam, weź różę, weź różę, kochana, baby. Baby, nie, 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 przepraszam bardzo. Kurwa, nie. Ej, wysknęło mi się to serio teraz.
Dziękuję. Postawię sobie w mieszkaniu w wazonie, dobra?
Dzień dobry, ojcze.
To nie? Dzień dobry.
W wazonie.
W wazonie to postawisz?
Taką dzbanie. No, też dzban to do wody raczej.
Fajna.
Witam.
Kocham cię, maleńka, kocham cię.
Kurwa.
Chyba się w tobie zakochałem.
Skąd żeś to wyciągnął?
O.
Chyba się w tobie... Stoję dziś przed twoim blokiem, mam czerwone róże, miejsce wino w samochodzie.
E?
Dajmy spokój temu, co mamy na co dzień.
Dajesz, ojcze.
Chodź, pojedź ze mną, chodź w moim wozie. Wiem, wiem, twoi starzy będą wściekli, ty im nie odpiszesz, ty tylko wyświetlisz. A dzisiaj będzie w pełni!
Będziemy się jebać w dupę! Nie. Całą noc, całą noc, całą noc.
Ej yo, leć
Całą noc, całą noc, całą noc. Całą, ale fajna ruda,
Już się zaczyna, jak się
Pocałujcie teraz, pocałujcie teraz.
Hej. Mam coś dla siebie. Proszę.
Jezu, dziękuję.
Ale wreszcie wlatuje Riza.
Chodź, ja się zawieźmy do restauracji.
Jezu, bardzo miło, dziękuję.
Pięknie ci wyglądasz. Naprawdę, pięknie wyglądasz.
Pierdol się, ruda.
Przepraszam, jeszcze jedno. Pracujesz tutaj?
Tak.
O, musi być dzisiaj ciężko chyba w pracy, co?
No, dlatego zeszłam ze służby właśnie.
A, tak. Na, na, nazywam się Ben.
Okej, ja Aria.
E,
Ta, ta od Irokezika, kurwa?
Tak.
Żona Xandera?
Była.
Ta, chyba to jest to.
Była, to może...
O, była.
E, to może byśmy... Ta, jasne.
Co za kurwa, co nie odpowiada.
Co za ruda
Dobra, chodź na
Pejton! Pejtonik, jak Kurwa, i wyglądasz ty taki, kurwa, ja cię pamiętam, taki mały byłeś, kurwa.
Tam, tam, tam,
A teraz w mundurku, kurwa, no, no.
No słuchaj, no.
Świetnie, kurwa, no,
Jak, leci. Jak tam u ciebie, jak tam u ciebie?
Ja ci poprawię kołnierzyk tutaj, żebyś, kurwa, ładnie wyglądał, kurwa, ty, kurwa, Pejtonik, ty.
Jak tam, jak tam, jak tam, Ben? Co tam u ciebie? Co
Za, zaraz się, zaraz się widzimy na komendzie, nie?
Dziewczyna go zdradza.
Nieprawda. Nie, zaraz się widzimy na komendzie, <laughs> przynoszę dla was, kurwa, można powiedzieć, że dużą teczkę.
O, Zwołam ci specjalistów.
Wybuchowy prezent w niej.
Tak, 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 ja już Sof Sofii powiadomiłem.
O, no to idealnie, super. Dobra, ja będę leciał, Ben.
Będziesz?
Cię widzieć.
Będziesz na komendzie?
No, możliwe, że będę. Zobaczymy tam, bo idę jeszcze załatwić kilka...
Świetnie, świetnie, Pejtonik.
Ale ogólnie, no to no. To miłego dnia życzę, do zobaczenia.
Miłego, Pejtonik, miłego.
Mam tak,
zero jeden, ulala.
Jebać policję.
A że ty z policją rozmawiasz?
Ale tak na
Oj, oj, oj.
J P na trzydzieści procent.
E, powiedz mi, jak to tam z twoim, twoim mężem?
A co ma być?
Kochacie?
No.
Dobrze, wiesz, Dobrze się pruje?
Kłamiesz.
A ja
Albo ty się prujesz? Dobrze się prujesz? Dobrze się prujesz?
Czy ja?
Dobrze się prujesz?
No nie wiem.
To trzeba to sprawdzić.
Ale masz okulary zajebiste. To widzisz przez nie?
Ja. Widzę.
Czy nie?
Możemy iść.
Przez te oczy widzisz?
Dawaj, jedziemy.
No tak na pół.
Dobra, słuchaj, a z... może byśmy... Może byśmy się umówili.
No tylko no ja mam męża, co masz narzeczoną, trochę, trochę tak wiesz.
No ale wiesz, ale ty jesteś mroczna, ja jestem mroczny.
Jaki?
Mrocznym panem jestem. Ty jesteś mroczna, ja jestem kurwa nieraz mroczny, nie. Mówili nie, nigdy na mnie mroczny pan.
O, mroczny pana, o kurde, no to tego nie słyszałam jeszcze. No ale ty masz narzeczoną, to może żeby być lojalny, wiesz, żeby sobie życie ułożyć.
I chuj z tego, że mam narzeczoną. To nie jest ważne, dziewczyno. Ważne jest tylko ty i ja.
Więc powiedz mi, umówisz się ze mną czy nie?
Nie jest twoja narzeczona czasami?
Co?
To nie jest twoja narzeczona czasami?
Witam panią, witam.
Cześć, Leila!
O, cześć słońce, co ty tu robisz?
Nie, <laughs> nie, zgadam się z koleżanką.
Dzień dobry.
A, dzień dobry, Leila, jestem miło.
Oktawia. Nie, ja tutaj tylko pytałam, czy, czy pan może ma przy sobie w gotówce pięćset dolarków, ale już nie ma problemu. Już, już sobie ogarnęłam.
A, to w porządku, jakbyś potrzebowała, to ja ci dam.
Nie, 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 już sobie ogarnęłam, także na spokojnie, to już wcześniej, no.
Nie, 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 poradziłem, że od razu jej dałem, nie?
Tak, no.
Okej.
Dobra, to co, miłego dnia wam życzę.
Miłego, miłego.
Miłego.
Pa!
Pa. Wszystko w porządku?
Pojebany.
Co? Tak, tak.
To czemu oblizujesz się koblek?
Nie rozumiem.
Starość nie radość.
No tak, pośliniłeś się, biedaczku.
Nie, nie, nie pośliniłem się, wydawało ci się, wydawało ci się. E, dobra, to może chodźmy.
A co ty robisz? Wszystko w porządku? Coś ci stało? Czekaj, bo ja kurwa łeb mnie napierdala, bo mnie Jasiek przejechał.
Tak, mnie Jasiek też przyjechał stąd, właśnie jestem na szpitalu.
Muszę iść do lekarza. A, no tak. Cały Jasiek. <laughs> E, chłopaki pojechali bez ciebie.
Dobra.
Żarcie, bo nie wyszłam.
Tak, tak, pozwoliłem im.
O, jesteś w końcu. Ja, jedziemy, jedziemy.
A ty masz auto?
Mam?
To dobrze, poczekaj na mnie, bo ja im pożyczałam swoje, zawieziesz mi.
Jasne.
Okej?
Tak, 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 czekam na ciebie.
Okej.
Ach, kurwa.
Tak, Ben?
Daj zielone światło, jak będę mógł wjeżdżać na komendę.
E, dobra. Ym, no dobra, dobra, okej. No.
A Sofii?
Słucham.
A czasem tak, czasem tak myślałem, że może poczatowalibyśmy, kurwa, nieraz, wiesz, wieczorem.
szesnaście main. Nie, nie. Co? Słucham.
Był, był, kiedyś poznałem takiego, kurwa, taką koleżan, koleżaneczkę, fajna była.
Poczekaj. Poczekaj, bo rozmawiam przez telefon z nim. E, ty już jesteś wolny?
Fajna była. To, zajęty, kocham Lejlę.
Poczekaj, poczekaj, Ben. Czy ty już jesteś wolny z Peter? Tak?
Kocham Lejlę.
Dobra, okej. Ben, możesz w takim razie już podjeżdżać na komendę i będzie tam czekał na ciebie funkcjonariusz, dobra?
Kiedyś poznałem taką Marysię, lat dwadzieścia trzy.
Mhm.
Zajebiście mi się z nią pisało, poznałem ją na sześć obcy. Okazało się, że to nie Marysia dwadzieścia trzy, tylko Marcin, lat pięćdziesiąt cztery.
Aha.
E, można powiedzieć, że zakochałem się, a wszystko po tej informacji runęło.
U, u. Mm. Powiem ci tak, to jest trudna sytuacja.
Wyślesz mi w ogóle swoje cycki?
Nie, nie, wiesz, nie, nie preferuję takich rozwiązań.
Okej, okej, jasne.
Ale współczuję ci takiej sytuacji, mam nadzieję, że nie zostawiła to żadnej traumy na tobie. E, aczkolwiek chciałam powiedzieć, że możesz podjeżdżać na komendę, tam już funkcjonariusz będzie czekał, żeby cię przejąć, dobra?
Tak, tak, świetnie, świetnie, świetnie.
No. Dobra, trzymaj się, miłego.
Miłego. Yeah! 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 <laughs> Hey, yeah, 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 yeah. Gdy zaczynałem, to nie miałem nic. Każdy się śmiał albo olewał. Chodziłem dwie klasy do prywatnej szkoły, bo mama nie chciała menela. Bo mama chciała jak najlepiej. Nie chciała, by to mnie zeżarł. A dzieciaki z prywatnej szkoły potrafili śmiać się, że mam tani plecak. Całe dzieciństwo braciszku miałem przejebane, a nie miałem pecha.
Bo ja nie mam nastroju.
Do trzeciej klasy poszedłem normalnie, to śmiali się, że chodzę w dresach. Mama poleciała na wyspy, sprzątała kible i spała po śmieciach.
Michael, szybko.
Babcia się mną bała, bo tata miał w chuju, gdzie jest jego dzieciak. Widziałem melanże, widziałem brzydkie suki, średnie suki, piękne suki, widziałem każde. Prawie zostałem na dnie, prawie zostałem na winklu. Gucci nie zmienia niczego, bo byłem tak samo prawdziwy, jak chodziłem w ciuchach kupionych na rynku. Yeah! Yeah! Yeah!
Aha. Dobra, to mam podjechać? Dobra, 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 to za chwilkę będę, już jadę do szpitala.
Kurwa! Yeah! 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 Kto stoi w budzie? Gdzie moje mordy? Kto stoi w budzie? Ja piszę teksty, a ziomy maturę, a te gdy ja bym był po polibudzie. Jestem hardcorem. Tak to kto gadał, to drugi. Miałeś tu wejść, ale nie weszłeś. Nie, nie. Mój pies ma na imię Gustaw i czemu są z dupy tak platam te wersy? Bo mój pies ma na imię Gustaw i nawet on bywa od ciebie mądrzejszy. W swojej galerii trzymałem jedynie obraz nędzy. Swoje teksty, schowaj twój towar i zobacz Meksyk. Moje ziomy pchały Marę, dzisiaj Mara jak chce być pana, to dzwoni. Gram do tej kurwa.
Tak, no, no jest możemy założyć sprawę o...
Yeah. Yeah. Ha. Kurwa. Kurwa. Yeah. <laughs> Jest to. Oh yeah. Dobra. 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 A nie, pomyliłem się z kimś, sorry.
Do widzenia, proszę pani.
Miłego.
Do, do widzenia, do widzenia.
Bardzo dobrze śpiewasz. Super śpiewasz.